Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam Państwu pokazać, jak można szybko zrobić zrazy wołowe, zawijane z ogóreczkiem, z boczkiem, z cebulką. Ktoś jak se życzy, to może, może też dać pieczarki. Ja daję pieczarki tylko do sosu. A więc co kto lubi, można powiedzieć. Ja tą taką podstawę, klasyczne takie właśnie przyrządzanie Państwu pokażę. Kupiłam sześć takich cieniutkich zrazowych kotlecików, można powiedzieć. To są one z Ujca, jak się nie mylę. Ale poproszę, proszę sobie kupić po prostu gotowe. Często teraz w sklepach już są zapakowane, można również zobaczyć i kupić. Nie. Sól i pieprz dałam na każde z obu stron. I teraz na każdy przedni ten płat posmarowałam e, musztardą. I tak, tutaj mam jeden płat. I go poklepałam troszeczkę. Teraz zmniejszę troszkę, bo już się ta patelnia nagrzewa. I teraz tak, proszę Państwa. Tutaj są ogóreczki. Ponieważ mam sześć, to zrobiłam sześć ogórków. Miałam dwa ogórki duże, pokroiłam na sześć tutaj kawałeczków. Do tego z łyżkę boczku usmażyłam sobie już wcześniej. Jeżeli Państwu coś zostanie z tych tutaj produktów, jeżeli sobie przygotujecie, to później do sosu proszę wrzucić. Proszę, tu mam cebulę w płatkach pokrojoną. Takie piórka można powiedzieć, na pół i później kroję w pióreczka cieniutko. Z majerankiem, troszeczkę pieprzu, ciutkę soli i ciutkę papryki. I tak to kładę na tego kotleta. Proszę sobie zobaczyć. Jak podniosę, pewnie coś tam wyleci. Tak to ma wyglądać. I teraz będę się starała to zawinąć. Tak pokażę Państwu z brzegu. Tak roluję troszeczkę i tak patrzę właśnie, żeby tutaj na przykład nie było już tej dziury, żeby była zakryta, żeby można było szczepić wykałaczką. Można założyć tak jak gołąbka do środka. Myślę, że Państwo widzicie. I tutaj też. A kto już to umie robić, to wiadomo, że najlepiej jak Państwo na przykład liczycie, ile takich wykołaczek jest, ponieważ po godzinie gotowania, aby wbić, żeby się Państwu to nie rozleciało podczas duszenia, bo jak to się już z mąką obsmaży, to już się raczej nie, nie rozwali, można powiedzieć. Ja daję przeważnie dwa i to wystarcza. Teraz biorę to w mące Obtoczę fajnie tam, gdzie są te złącza. Proszę zobaczyć. I tak zaraz położę na patelnię. Teraz już się tutaj garnek nagrzał. Naleję ze trzy cztery łyżki oleju. Zanim to się rozgrzeje, biorę następny płat. No i na ten następny płat nakładam wtedy troszkę boczku. Tu już są ogóreczki też przygotowane. Niektórzy nie lubią ogórków, ale też nie musi nikt dawać. Może ktoś dać paprykę świeżą, na przykład zamiast ogórków. Proszę tak go skręcić, jeżeli macie długiego, żeby on się Wam tak fajnie zawinął, żeby nic nie było widać tego środka, żeby Państwu później to nie wypłynęło. I znowu dwie wykałaczki z tej strony. Tak jak mówię, jeżeli komuś na przykład będzie za mało dwie, możecie Państwo dać również trzy. Ale tak najlepiej wszystko powkładać. I jakieś, jakieś miękkie. I później przed serwowaniem, przed robieniem sosu, po godzinie wejdę Państwu, pokażę, co dalej, czyli wyciągamy te wykałaczki, wkładamy je, odcedzamy sosik i wkładamy je, ale tu jest tylko zawinięte, chociaż mogę Państwu pokazać, że też idzie z trzema, ale wtedy musicie Państwo pamiętać o tym, że są trzy i się starać zawsze te właśnie wyciągnąć, żebyście nic nie serwowali. Proszę bardzo, to już się tutaj ładnie grzeje ten tłuszcz. Takie jakieś duże te płaty dzisiaj. To mięsko takie dosyć duże, ale myślę, że jak wtedy się zje taką jedną porcję, to można będzie się najeść takim, taką roladką jedną. I jak to się ładnie obsmaży, proszę dać włoszczyznę, czyli prawie wszystko to, co Państwo dajecie do rosołu. Marchewkę, pietruszkę, porę, seler, czyli wszystkie te składniki. Czyli to nie jest nic złego. Proszę się nie bać, że to a zrazu tyle pracy, to właśnie nie. A cebulkę proszę nie smażyć. Ona tak pięknie tutaj zmięknie i Będzie tak smaczna może od tego boczku, naprawdę. Kto lubi cebulę, to będzie to naprawdę wspaniałe. Będzie smakowało, bo jednak smażona jakoś już mi nie, nie smakuje tak jak właśnie świeża. I tak to wygląda, proszę Państwa, a więc tylko wtedy już szczepiacie. Czyli ta rolada, ona nie musi być dokładnie zwinięta. Kto to mówił? Ona musi być po prostu dosyć szczelnie tutaj zamknięta, żeby ten sok się Państwu podczas gotowania nie wylatywał. I proszę po zagotowaniu gotować na wolnym ogniu dusić. Tak tylko ma, tylko tak ruszać się, poruszać się. Czyli jak ja mam tutaj na dziewięć, to jedną o dwie trzecie można zmniejszyć, czyli na trzy, na dwa może się ona dusić i to wystarczy. Tak one wyglądają. Bardzo apetycznie. Pachnie już pięknie. Jeszcze tylko tą jedną obsmażę, obrócę i zalewamy. Proszę zobaczyć, one są ładnie ścięte, mięsko już. A więc nic nie będzie Państwu tutaj wylatywać ze środka. Nie powinno. Zalewamy około pół litra e, wody. Tak jak mówiłam, jeżeli macie ochotę na więcej sosu, to może być koło litra. I tak jak już mówiłam, tutaj cebuli już miałam dwie duże, takie wielkie, długie cebule, nie długie, duże. Dwa liście, pięć ziarenek, pietruszka, seler, marchew, ma, pietruszka jeszcze, pietruszka, seler. Może jeszcze przekroję, żeby lepiej się ugotowała. I tutaj mam jeszcze cebulki. Jedną duża, to była jedna duża taka, jedna duża się pokroiło. I tu mam pieczarki, proszę zobaczyć. Miałam trzy czy cztery małe pieczarki, takie może średnie. Też wrzucę i niech się to razem udusi. To się posmaży z pięć do dziesięciu minut góra. Zalewam wodą. Proszę Państwa, to już mi się posmażyło. Zalewam, żeby one były wszystkie ładnie przykryte. Około litra, tak jak mówiłam, pół litra, ale tutaj na te trzeba z litra wody. One muszą być po prostu do duszenia przykryte. Ruszam jeszcze troszkę i jeszcze, proszę Państwa, Z pół łyżeczki soli, troszeczkę papryki. Ja podam Państwu na koniec, tak jak mówię, ciężko bardzo jest podać dokładnie, dlatego na koniec proszę sobie troszeczkę majeranku jeszcze, nie za dużo, bo to ma być smak. Aha, tam jeszcze był ząbek czosnku. Dałam, jego się w ogóle nie wyczuje, ale on musi być. Po prostu będzie ten sos smaczny. I troszeczkę na koniec śmietany można dać do tego sosu, tak zabielić leciutko. Będzie fajnie, troszeczkę pietruszką można ozdobić. Pięknie wygląda. Proszę zobaczyć. One muszą się na dosyć rozgrzanym tłuszczu um, grzać, ale nie mogą się spalić. A więc, proszę Państwa, zaraz to przykryję, tylko pokażę Państwu, jak to wygląda w tym garnku ładnie i myślę również, że będzie smakowało. Wejdę za godzinę, pokażę Państwu, jak dalej idzie. Przechodzimy teraz, proszę Państwa, po godzinie do wyciągania tych wykałaczek. Tutaj są akurat dwie. Jeżeli by się Państwu gdzieś urwała, musicie Państwo sprawdzić. Mi się właśnie urwała jedna. Może to była ta połówka, co tam nie weszła, ta połówka. Ja ją wezmę później troszeczkę. O, albo jest tu, a jest tutaj, jest. Widzicie Państwo, tutaj jest. I odkładamy sobie na bok. I tak bierzemy drugą. Tu były chyba przy tej tylko dwie. I jeszcze tak dobrze nie wychodzi. To była dopiero godzina. Proszę obejrzeć z wszystkich stron. A nie, były jednak trzy. Również kładziemy na bok. I zaraz, proszę Państwa, damy z łyżkę przecieru, malutką łyżeczkę. To nie musi być dużo, ale żeby ten kolor był troszeczkę inny. A jeżeli ktoś nie lubi, to proszę nie dawać. A więc one się w ogóle nie rozleciały, jak Państwo widzicie. Proszę sobie wziąć dwa widelce, ponieważ one będą gorące i będzie Państwu ciężko wyciągnąć. A więc one są piękne, proszę zobaczyć, trzymają się, nic się tam nie rozlatuje. Proszę Państwa, przekładamy te rolady znowu do garnka. Zalewamy tym sosikiem. Proszę zobaczyć, bardzo dużo się nalało. Może pół litra w sumie wody. Jeżeli Państwo nie potrzebujecie tak dużo, to pół litra może powiemy, że wystarczyło, ponieważ to się nagotuje z mięska również troszeczkę.
Mięso w ogóle nie jest rozgotowane, jest ugotowane, jeszcze można powiedzieć, że lekko twarde, ale tak ma być, ponieważ teraz tutaj dałam tą mąkę i dosypałam tutaj jeszcze łyżkę mąki i dałam łyżkę kwaśnej śmietany. Jeżeli ktoś lubi ze słodką, można ze, ze słodką, ale ja tutaj daję do takich sosów kwaśną śmietanę. To już Państwo nawet nie skiśnie, jak postoi, ponieważ to już jest kwaśne. Tak to wygląda. I do tego, teraz Państwu pokażę, ponieważ wszystko tam nie wlałam, zostawiłam sobie, wlewam to ciepłe, żeby mi się później tam grudki nie zrobiły. I tak, proszę Państwa, zalewamy teraz z tyłu te roladki. Znaczy, jeszcze miałam dać jeszcze tej przycięli. Z łyżkę. Może z łyżeczkę. Może z łyżkę. Powiedzmy z łyżkę. Ten, ten smak będzie lepszy. I to, proszę Państwa, teraz musi się pogotować jeszcze z piętnaście minut. Także do półtorej godziny to one muszą te roladki się tutaj gotować. Proszę zobaczyć, proszę Państwa, tu jest ta roladka. Wyciągnęłam, kroję ją na pół, żeby Państwu pokazać, jak wygląda na przekroju. A więc bardzo ładnie. Proszę zobaczyć. Tu są ogórki. Tutaj jest boczek czerwony, a tutaj jest pięknie zrobiona ta roladka, tak? Tu jest cebulka, żebyście Państwo nie myśleli, że to jest nieuduszone. A więc pachnie rewelacyjnie. Myślę, że smakuje również. Mmm, pyszne. A więc proszę bardzo zobaczyć, jak to wygląda. Naprawdę aż tyle czasu nie zmarnowałam na to pyszne danie, które można zrobić po prostu na każdą okazję. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Kartofelki mają troszeczkę koperku. Kapusta może być dowolna, ja mam czerwoną. A więc do zobaczenia, do, znaczy do usłyszenia, może przy następnym filmiku. Do widzenia.